Dzień dobry Państwu, właściwie dobry wieczór, bo pora jest już dość późna. Um, witam Państwa w kolejnym odcinku mojego kanału YouTube'owego Nasza Europa. Dzisiaj Sejm wybrał marszałka, marszałka Sejmu. To mm, ważny dzień, ogromnie ważny, dlatego że marszałek Sejmu to druga osoba w państwie. Porozmawiajmy chwilę na ten temat, co to znaczy tak naprawdę i dlaczego nazywamy marszałka drugą osobą w państwie, jakie są jego kompetencje, jakie są zadania, jaką rolę pełni dzisiaj, jaką rolę pełnił kiedyś w, w historii. Po raz pierwszy mamy do czynienia z taką sytuacją, w której mieliśmy umowę koalicyjną, która została dotrzymana, w której przewidziano rotację na fotelu marszałka Sejmu. I rzeczywiście w połowie kadencji to się wydarzyło. To jest bardzo e, znaczący, dobry obyczaj mm, polityczny, który pokazuje, że można w sposób cywilizowany, zgodny funkcjonować w ramach koalicji rządzącej. To jest również bardzo ważny sygnał dla wyborców, że nasza koalicja jest wiarygodna, umie ze sobą współpracować i jeżeli na coś się umówiliśmy dwa lata temu, to tego dotrzymujemy. Pacta sunt servanda. Umów należy dotrzymywać. Ale wracajmy do marszałka Sejmu. Włodzimierz Czarzasty dzisiaj został osiemnastym w kolei, z kolei w trzeciej Rzeczypospolitej marszałkiem Sejmu. Jaką rolę pełni marszałek Sejmu? Jest oczywiście jednym z posłów, z posłów jest wybierany bezwzględną większością głosów. Dzisiaj dwustu trzydziestu sześciu posłów głosowało za marszałkiem Czarzastym, dwustu dziewięćdziesięciu, dwustu dziewięciu było przeciw, dwóch wstrzymało się, a trzynastu nie uczestniczyło w procedurze wyboru. Tak jak powiedziałem, marszałek jest jednym z, jednym z posłów, a dowodzi, kieruje pracami Sejmu i stoi na straży godności Izby Niższej polskiego parlamentu i prawa. Zwołuje posiedzenia Sejmu, przewodniczy obradom Sejmu, ale też przewodniczy obradom Zgromadzenia Narodowego, czyli obradom obu izb parlamentu. Kieruje pracami Prezydium Sejmu. Prezydium Sejmu to jest marszałek i wicemarszałkowie Sejmu. Zwołuje i przewodniczy obradom Konwentu Seniorów. Konwent Seniorów to z kolei Prezydium Sejmu oraz przedstawiciele klubów parlamentarnych, którzy zasiadają właśnie razem w tym konwencie seniorów, którym przewodniczy, któremu przewodniczy marszałek Sejmu. I bardzo ważna kwestia, marszałek Sejmu decyduje o tym i nadaje bieg inicjatywom ustawodawczym. Może w pewien sposób nadać priorytet pewnym projektom legislacyjnym, ale może też je powstrzymywać i wówczas nazywa się to zamrażarką marszałka Sejmu. Ja wierzę w to głęboko, że marszałek Czarzasty, który jest marszałkiem powołanym, desygnowanym i wybranym przez demokratyczną większość, będzie spełniał tę rolę w sposób perfekcyjny, to znaczy nie będzie w żaden sposób uprzywilejowywał jakichkolwiek projektów legislacyjnych kosztem innych, czyli nie będzie stosował tej, jak powiedziałem, zamrażarki. Mieliśmy w przeszłości bardzo często za czasów PiSu w latach dwa tysiące piętnaście dwadzieścia trzy do czynienia właśnie z takimi sytuacjami, kiedy projekty legislacyjne opozycji czekały w zamrażarce i w zasadzie nie mogły trafić na salę obrad, nie mogły trafić, nabrać biegu swojego legislacyjnego. Spójrzmy do konstytucji, bo tak naprawdę te prerogatywy, o których teraz mówię, kompetencje marszałka Sejmu są opisane w Konstytucji. Artykuł sto dziesiąty mówi o tym właściwie tylko, że, tak jak powiedziałem, marszałek przewodniczy obradom Sejmu, strzeże Sejmu, praw Sejmu oraz reprezentuje Sejm na zewnątrz oraz może powołać komisje stałe i komisje nadzwyczajne. Oczywiście postać marszałka pojawia się też w wielu innych przepisach Konstytucji. Zaraz do tego dojdziemy, bo myślę, że właśnie dochodzimy do tego ciekawego momentu, dlaczego marszałka Sejmu nazywamy drugą osobą w państwie. Dlatego, że marszałek po pierwsze wyznacza termin wyborów prezydenckich, ale to nie dlatego go nazywamy drugą osobą w państwie, ale w określonych sytuacjach, które są bardzo ściśle przez konstytucję sprecyzowane, zastępuje prezydenta Rzeczypospolitej. I zastępuje tego prezydenta do czasu objęcia urzędu przez prezydenta. I uwaga, to nie zawsze musi być nowy prezydent. To może być nowy prezydent w większości przypadków, ale może być taka sytuacja, że ponownie prezydent, który, którego zastępuje marszałek, ponownie obejmuje urząd. Dlaczego? Że, chociażby dlatego, że możemy mieć sytuację postawienia prezydenta w stan oskarżenia przed Trybunałem Stanu. Jeśli Trybunał Stanu oczyści prezydenta z zarzutów, to wówczas prezydent dalej kontynuuje swoją misję na urzędzie głowy państwa i marszałek przestaje pełnić rolę zastępcy. No ale w większości przypadków marszałek obejmuje urząd, zastępuje prezydenta tymczasowo do czasu wyboru nowego prezydenta Rzeczypospolitej. Mamy do czynienia z takimi sytuacjami wówczas, kiedy prezydent nowo wybrany nie obejmie swojego urzędu w wyniku na przykład odmowy złożenia przysięgi albo stwierdzenia nieważności wyborów przez Sąd Najwyższy. Dodam, że przez prawdziwy Sąd Najwyższy, a nie na przykład przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, która sądem nie jest i nie może w sposób wiążący stwierdzić ważności bądź nieważności wyborów. Um, Również ta sytuacja, kiedy marszałek zastępuje prezydenta, następuje wówczas, kiedy mamy czasową niezdolność do sprawowania urzędu. Mamy sytuację postawienia prezydenta w stan oskarżenia, o tym już mówiliśmy, przed Trybunałem Stanu i do czasu, kiedy to, ta procedura się nie zakończy, zastępuje go marszałek. Artykuł sto trzydziesty pierwszy przewiduje również, że marszałek wykonuje obowiązki prezydenta Rzeczypospolitej w sytuacji śmierci prezydenta, w sytuacji zrzeczenia się urzędu przez prezydenta, w sytuacji stwierdzenia nieważności wyboru prezydenta, to już mówiliśmy, nieobjęcia urzędu po wyborze z innych przyczyn, to także mówiliśmy, na przykład odmowa złożenia przysięgi przed Zgromadzeniem Narodowym, uznania przez Zgromadzenie Narodowe trwałej niezdolności prezydenta Rzeczypospolitej do sprawowania urzędu i to musi stwierdzić aż dwie trzecie głosów ustawowej liczby członków Zgromadzenia Narodowego oraz w przypadku złożenia prezydenta Rzeczypospolitej z urzędu orzeczeniem Trybunału Stanu. Trybunał Stanu jest jedynym możliwym sądem karnym, który, który może sądzić prezydenta Rzeczypospolitej i może rzeczywiście takie orzeczenie wydać o złożeniu prezydenta z urzędów. I wówczas zastępuje go marszałek, ale wówczas niezwłocznie wyznacza termin nowych wyborów prezydenckich i, i W wyborach powszechnych wybieramy wszyscy nowego prezydenta. Mieliśmy, zapewne pamiętacie Państwo tę sytuację z dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy nastąpiła katastrofa smoleńska i kiedy zginął prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, czyli wypełnił się, wypełniła się ta okoliczność z artykułu sto trzydziestego pierwszego paragraf drugi, przepraszam, ustęp drugi, marszałek Sejmu zastąpu-, zastępuje prezydenta w sytuacji śmierci prezydenta R P i wówczas marszałek ówczesny Sejmu, Bronisław Komorowski, wykonywał zadania prezydenta Rzeczypospolitej, zastępował go zgodnie z konstytucją. Co jest atrybutem, to wszyscy Państwo wiedzą, symbolem władzy marszałkowskiej, takim historycznym, to jest laska marszałkowska symbolizująca i władzę, i autorytet marszałka. Ta tradycja laski marszałkowskiej sięga Sejmów pierwszej Rzeczypospolitej i sięga właśnie urzędów marszałkowskich, marszałka i koronnego i, i litewskiego w czasach pierwszej R P. I służyła wtedy nie tylko jako symbol władzy i autorytetu, ale także do przywracania porządku podczas obrad. Ewa Kopacz była premier, obecnie europosłanka i wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego, była pierwszą w historii Polski kobietą pełniącą urzęd, urząd marszałka Sejmu. W historii spójrzmy do czasów pierwszej R P, pierwszej Rzeczypospolitej. Mieliśmy wielu wpływowych marszałków, którzy, którzy pozostali w pamięci historycznej z uwagi na swoje osiągnięcia. Tu między innymi możemy wymienić tak w szesnastym wieku Mikołaja Siennickiego, który był jednym z najwybitniejszych polityków Polski szlacheckiej szesnastego wieku, nazywany sumieniem szlacheckiej Rzeczypospolitej. Był wielokrotnie marszałkiem Sejmu, był współtwórcą zasad wolności szlacheckich i kontroli władzy królewskiej. Również szesnasty wiek Rafał Leszczyński, znany z bardzo energicznego sposobu prowadzenia obrad, ale też z obrony zasady legalizmu i, i praw sejmowych.
Kogo my tu jeszcze mamy? Na przykład marszałek Adam Kazanowski na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku, w okresie panowania Władysława czwartego, znany z umiejętnego kontrolowania obrad oraz wpływu na królewskie decyzje polityczne. Ja mówię, na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku żył, natomiast ten swój urząd sprawował, tak jak powiedziałem, za panowania Władysława czwartego, czyli już w wieku siedemnastym. Marszałek Władysław Siciński, postać symboliczna z tego względu, że przypomina nam o zwyczaju parlamentarnym, procedurze parlamentarnej, której raczej, z której raczej nie jesteśmy dumni, a mianowicie liberum veto. Przypisuje się, tradycja przypisuje właśnie jemu, posłowi litewskiemu, pierwszy raz, kiedy zostało użyte liberum veto, tysiąc sześćset pięćdziesiąty drugi rok. No i osiemnasty wiek, końcówka osiemnastego wieku, Sejm czteroletni, wybitny marszałek Stanisław Małachowski, marszałek Sejmu czteroletniego, który był również współtwórcą Konstytucji trzeciego maja. Był symbolem reform, modernizacji ustroju, modernizacji państwa oraz jego bliski współ-, współpracownik, czyli Kazimierz Nestor Sapieha, marszałek Konfederacji Litewskiej i współprzewodniczący Sejmu Czteroletniego, również bardzo ważny orędownik zmian, reform, jeśli chodzi o ustrój państwa, blisko współpracujący, przepraszam, z Małachowskim. Druga R P. W drugiej Rzeczypospolitej pierwszym marszałkiem był Wojciech Trąmpczyński. Potem był marszałkiem między innymi Maciej Rataj, Ignacy Daszyński, Walery Sławek. W trzeciej R P, bezpośrednio po wyborach do Sejmu Kontraktowego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, marszałkiem został Mikołaj Kozakiewicz z ówczesnego Z S L, później P S L. Był on również marszałkiem pierwszego Sejmu wybranego w całkowicie wolnych wyborach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Potem marszałków, tak jak powiedziałem na samym wstępie, w sumie mamy ich osiemnastu w trzeciej, w trzeciej R P. Marszałkiem Sejmu był między innymi, jak wspomnieliśmy, również Bronisław Komorowski, późniejszy prezydent Rzeczypospolitej. Marszałkiem Sejmu była Ewa Kopacz, późniejsza premier rządu.
Marszałkiem Sejmu był również ówczesny, obecny, przepraszam, obecny minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, a także obecna marszałek Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska. Mamy nadzieję, znaczy ja mam taką nadzieję, mam nadzieję, że Państwo również, że um, marszałek Czarzasty jako wybrany w sposób, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, zaplanowany, zgodnie z umową koalicyjną, będzie prowadził obrady polskiego parlamentu przez najbliższe dwa lata w sposób harmonijny, z poszanowaniem praw także opozycji i będzie mm, można za dwa lata powiedzieć, że również przyczynił się do tego albo wszedł na tę listę marszałków, którzy dobrze zasłużyli się Rzeczypospolitej w swojej historii.